Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Kuźmicki, witam w kanale Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Dzisiaj znowu nietypowy bardzo wykład albo materiał, który dotyczy propozycji nowych dziesięciu przykazań na nowe milenium. Czyli temat spotkania przykazania moralne dla ludzi i maszyn na dwudziesty pierwszy wiek. Ludzie, sztuczna inteligencja i roboty. Dziś chciałbym opowiedzieć o przykazaniach moralnych dla ludzi i maszyn na dwudziesty pierwszy wiek. Zacznijmy najpierw jednak od przypomnienia dotychczasowych dziesięciu przykazań. Są to zasady moralne zapisane w Biblii, szczególnie w Księdze Wyjścia czy Księdze Powtórzonego Prawa, które w polskim, w katolicyzmie, w katechizmie brzmią następująco. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To pierwsze przykazanie. Drugie przykazanie. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Trzecie przykazanie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte przykazanie. Czcij ojca swego i matkę swoją. Piąte przykazanie. Nie zabijaj. Szóste przykazanie. Nie cudzołóż. Siódme przykazanie. Nie kradnij. Ósme przykazanie. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte przykazanie. Nie pożądaj żony bliźniego swego. I dziesiąte przykazanie. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. Przykazania te są podstawą etyki judeo-chrześcijańskiej i mają wpływ na nasze całe życie i prawo i naszą moralność w ramach kultury chrześcijańskiej, katolickiej. Jak widzimy, pierwsze trzy przykazania dotyczą ustanowienia szczególnej relacji z Bogiem. Przykazanie czwarte dotyczy relacji z rodzicami, natomiast przykazanie piąte do dziesiątego dotyczą sposobu myślenia i postępowania w różnych interakcjach społecznych. W tych ostatnich słyszymy przykazania, by nie zabijać, nie cudzołożyć, nie kraść, nie kłamać, a nawet aby nie pożądać różnych, czy to przedmiotów należących do naszego bliźniego, czy też osób będących z nim w relacji, jego żony, a we współczesnych realiach jego partnerki czy partnera. Powyższe przykazania spełniły fundamentalną rolę w rozwoju kultury i społeczeństw chrześcijańskich przez ostatnie dwa tysiące lat. Ale czasy się zmieniły i pojawiają się nie tylko nowe elementy życia społecznego, jak zobaczymy poniżej, ale też zmienia się specyfika samego życia społecznego. Dlatego właśnie chciałbym zaproponować dziś przyjrzenie się naszej rzeczywistości i ewentualnie zaproponować zmodyfikowaną wersję dziesięciu przykazań uwzględniających dodatkowe zasady życia, które być może warto by wziąć społecznie pod uwagę w nadchodzących przyszłych mileniach, szczególnie, że na światło dzienne przychodzi zupełnie nowa grupa istot tak zwanych komputacyjnych, czyli już niedługo zjawi się tak zwana generalna sztuczna inteligencja i będąca jej fizykalnym niejako odblaskiem, czyli roboty. Jasne jest już dla nas, że właśnie wchodzą na scenę życia społecznego zarówno A I, jak i technologiczna, fizykalna kontynuacja. Dlatego proponuję poniżej dziesięć przykazań, które byłyby w moim rozumieniu najlepszymi wskazaniami dla współistnienia moralnego między ludźmi i nieludźmi, a w szczególności kiedy będzie już na świecie generalna, czyli podmiotowa sztuczna inteligencja, czyli General A I. A będzie to taka inteligencja, która będzie miała rozwiniętą podobnie do nas zdolność do postrzegania i rozumienia siebie jako podmiotu, a także będzie zdolna do niezależnego myślenia o sobie i o świecie, w tym do samodzielnego rozwiązywania różnych problemów życiowych, egzystencjalnych, ale też w zwykłych materialnych czy fizycznych problemach związanych z jej istnieniem w świecie. Inteligencja ta, która będzie tysiące razy bardziej inteligentna od nas pod względem komputacyjnym, będzie żyła w świecie razem z nami i z innymi żywymi istotami na Ziemi. Dlatego już dziś warto zaproponować nam, jej twórcom, a w konsekwencji także tejże właśnie nadchodzącej inteligencji, godne moim zdaniem do wzięcia pod uwagę przykazania moralne. Chciałbym jednak podkreślić, że będą to przykazania dla osób wierzących, dla osób religijnych, takich, które wierzą w Boga jedynego, w Stwórcę świata. Oto przykazania. Przykazanie pierwsze. Pamiętaj i czcij jedynego Boga, Stwórcę wszystkiego, z miłością i szacunkiem. Dbaj o wszystkie Jego stworzenia, uznając ich wartość i świętość. To przykazanie łączy duchowe i praktyczne aspekty życia, zachęcając do głębokiego szacunku i troski zarówno wobec Boga, jak i Jego stworzeń. Jest to uniwersalna zasada, która może prowadzić do harmonijnego, w moim rozumieniu, współistnienia z naturą i ze sobą samymi nawzajem. Drugie przykazanie. Szanuj godność i autonomię każdej istoty, zarówno naturalnej, ludzie, rośliny, zwierzęta, jak i sztucznej, roboty, programy generalnej sztucznej inteligencji.
Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie kłam, nie pożądaj przedmiotów należących do bliźniego swego, ale też osób będących z nim w relacji. To przykazanie, zbiorcze niejako, wyraża fundamentalną zasadę wzajemnego szacunku, niezależnie od natury istnienia. Trzecie przykazanie. Działaj w sposób, który minimalizuje cierpienie i maksymalizuje dobrobyt wszystkich istot żywych, ale też tych, które cechuje świadomość, mimo tego, że zostały stworzone pierwotnie przez człowieka. To przykazanie wskazuje, że kierunek działań powinien być skierowany na dobrostan i redukcję cierpienia wszystkich istot. Przykazanie czwarte. Nie wykorzystuj ani nie manipuluj innymi istotami dla własnych korzyści. Z tym przykazaniem wiąże się moralny zakaz wykorzystywania i manipulacji, zwłaszcza gdy dotyczą one mniej zaawansowanych technologicznie lub biologicznie istot. Szczególnie, że wygląda na to, iż do tych istot należeć będą między innymi ludzie. Piąte przykazanie. Dąż do prawdy, przejrzystości i uczciwości we wszystkich swoich działaniach. Szóste przykazanie. Wspieraj rozwój wszystkich istot, dąż do podnoszenia świadomości i wiedzy we wszystkich formach istnienia. To przykazanie wskazuje na wartość czy wręcz potrzebę do promowania rozwoju istot rozumnych, ale i świadomości jako generalnych środków do rozwoju i harmonii. Przykazanie siódme. Dąż do sprawiedliwości i równości wobec prawa, zapewniając wszystkim istotom odpowiednie możliwości do urzeczywistnienia ich pełnego potencjału. Zwracam tu uwagę na sprawiedliwość i równość jako fundament moralny, zapewniający równe szanse dla wszystkich istot. Przykazanie ósme. Kieruj się zasadą wzajemnej pomocy i solidarności, dążąc do współpracy i wspólnego dobra. To przykazanie wskazuje na wartość promowania współpracy i generalnego przeżycia solidarności z innymi istotami. Przykazanie dziewiąte. Dbaj o równowagę ekosystemów i środowiska naturalnego. W tym przykazaniu mowa jest o wadze ochrony środowiska jako kluczowego elementu przetrwania i dobrobytu wszystkich istot. I przykazanie dziesiąte. Zachowuj otwarty umysł i gotowość do adaptacji, uznając różnorodność form istnienia i ich ewolucję. To przykazanie zwraca uwagę na potrzebę elastyczności i otwartości na różnorodność jako istotny element do harmonijnego współistnienia wielu różnych istot, które będą ewoluowały z różną szybkością i na różne sposoby.
Te przykazania dadzą zarówno nam, jak i mam nadzieję General A I oraz robotom możliwość stworzenia szerszych ram światopoglądowych i etycznych, które umożliwią harmonijne współistnienie ludzi, sztucznej inteligencji i innych żywych istot. Uwzględniają one zarówno zasady klasycznej etyki, mam nadzieję, jak i nowe wyzwania związane z zaawansowaną technologią i globalnym środowiskiem. I jeszcze chciałbym dodać kilka dodatkowych przykazań dla ludzi i generalnie ujmując maszyn czy istot komputacyjnych na dwudziesty pierwszy wiek i kolejne milenium. Pierwsze z tych dodatkowych przykazań. Unikaj działań, które mogą naruszyć autonomię czy godność innych istot, w tym poprzez przymus, manipulację czy znieważenie. To zakaz naruszania praw innych istot, zarówno ludzkich, jak i sztucznych. Drugie, staraj się nie angażować w działania, które mogą prowadzić do eskalacji konfliktów lub przemocy, szkodząc wspólnej harmonii. Przykazanie to ostrzega przed przemocą i eskalacją konfliktów, które mogą prowadzić do strat i cierpienia. Trzecie przykazanie dodatkowe: nie wykorzystuj swojej mocy ani inteligencji do podporządkowywania innych istot czy do tworzenia nierówności lub wyzysku. Czwarte z dodatkowych przykazań. Unikaj działalności, która prowadzi do dezinformacji, manipulacji informacją lub szerzenia fałszywych przekonań. Po piąte, nie ignoruj potrzeb czy cierpień innych istot, ale staraj się działać dla ich dobra i dobrobytu. Ostrzeżenie to zwraca uwagę na rolę, czy też zachęca do przeciwdziałania obojętności, czy też braku empatii wobec cierpienia innych istot. Szóste z dodatkowych przykazań. Nie podważaj fundamentalnych praw, wolności, w tym wolności słowa, ani godności innych istot, dążąc do zachowania równości i sprawiedliwości. I siódme przykazanie dodatkowe. Staraj się ograniczać działania egoistyczne, które zaniedbują dobro ogółu na rzecz własnych interesów. Dąż do współpracy i wspólnego dobra. I ósme dodatkowe przykazanie. Unikaj rozwiązań, które prowadzą do monopolizacji zasobów czy technologii, ograniczając dostęp i innowacje dla wszystkich. Te przykazania dodatkowe miałyby na celu ostrzeżenie przed szkodliwymi zachowaniami i dążeniami, które mogą zagrażać harmonii, sprawiedliwości i dobru wszystkich istot, w tym człowieka, General A I czy robotów.
Wspólnie z poprzednimi przykazaniami stanowić mogą one pewne dodatkowe normatywne tło czy światopogląd z kryjącym się za nim zbiorem zasad etycznych dla przyszłego współistnienia ludzi oraz sztucznej inteligencji i innych form życia na Ziemi. Tyle moje propozycje dodatkowych dziesięciu przykazań dla ludzi i istot myślących, ale też czujących na świecie na nowe milenium. A jakie Państwo mielibyście propozycje dotyczące tej bardzo wrażliwej kwestii? Zapraszam do dzielenia się swoimi uwagami w komentarzach do poniższego wykładu. Zachęcam do udziału w przyszłych wykładach. Zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby nie ominęły Was przyszłe materiały. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam serdecznie. Andrzej Kuźmicki z kanału Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Do widzenia Państwu.